Pozdrawiam serdecznie, witam. Krótko, dlatego że krótko i dziwnie, bo ktoś się zapyta, jakie tu zapowiedzi w środę można robić. No można, jeżeli Showtime robi kolejną ze swoich gal, Showtime New Generation. Czasami się z tego śmiałem, bo czasami bywali tam pięściarze, którzy no, tą nową generacją jest ciężko być, mają 32 lata. No, było parę takich przykładów, natomiast tym razem są rzeczywiście dwóch młodych zawodników, o których chcę powiedzieć, ale zanim o tym, dwie ważne rzeczy. Ważne. Dla mnie ważne, bo czasami się zastanawiam, słuchając wypowiedzi pięściarzy, czy oni sami słyszą siebie. Chodzi mi w tym momencie o wypowiedź Dylana Whyte'a, który zapytany o to, w jaki sposób poradzi sobie z tym wszystkim, co się stało w walce z Aleksandrem Powietkinem, powiedział, że bardzo dobrze walczyłem. Bardzo dobrze walczyłem. On ma natomiast kilkaset walk, parafrazuję, kilkaset walk amatorskich, widział więcej niż ja. Ja tych walk amatorskich mam zaledwie parę, więc trzeba to zrozumieć, ale wiem, że go znokautuję, bo walczyłem bardzo dobrze, więc nie ma takiej możliwości innej w walce rewanżowej, którą będziemy mieli, żebym go znokautował. No, widzę tutaj mały problem, ponieważ jeśli ma takie doświadczenie, mówię w tym momencie o Aleksandrze Powietkinie, to dlaczego miałby z tego doświadczenia nie skorzystać w walce rewanżowej? Do tego walczyłem bardzo dobrze, ale przegrałem przez nokaut, no to wiecie, jak to czasami bywa. Fakt, że prowadził. Tu nie ulega wątpliwości, dwa razy na deskach Aleksander Powietkin, oglądaliśmy tą samą walkę. Natomiast nie wiem, jeśli Dillian Whyte podejdzie do tego w ten sposób, co mówi, to znaczy jest pewny siebie, wypadek przy pracy, takie rzeczy się nie mogą zdarzyć, byłem przygotowany na inny cios, dostałem inny cios i tak dalej, i tak dalej, to on tą drugą walkę przegra tak samo, jak przegrał pierwszą, czyli przez KO. Bo ostatnia rzecz, jaką powinien robić, to jest lekceważyć wszystko, co zobaczył przez ten ułamek sekundy ze strony Powietkina. No, zobaczył parę rzeczy więcej, natomiast oczywiście, tak jak mówiłem, w walce prowadził, więc jeśli to go nie nauczyło, no to będziemy mieli powtórkę. Natomiast może są to tylko takie słowa, żeby podbić dodatkowo zainteresowanie. Ja nie sądzę, żeby trzeba było podbijać, biorąc pod uwagę, jak wyglądała pierwsza walka, no ale powiedzmy, że każda oglądalność w tej chwili, w tych czasach się liczy, a w rzeczywistości będzie zaciśnie zęby i będzie ciężko pracował, no to myślę, że faworytem jest. Natomiast mamy jeszcze trochę czasu do tej walki i tego typu wypowiedzi niespecjalnie przekonują mnie co do tego, że zdaję sobie sprawę z tego, co się stało w walce z Aleksandrem Powietkinem. Druga rzecz, że dostaliśmy, druga taka przedringowa rzecz, muszę chyba wolniej mówić, bo za szybko dla siebie samego mówię.
Związana z podaniem wreszcie daty 28 listopada pojedynku pomiędzy Joyce'em i Dubois. Tytuł At Least, czyli w końcu, wrzucam w tym momencie plakacik, jak najbardziej pasuje, no bo tutaj już ze trzy różne zapowiedzi były ze strony promotora, czyli Franka Warrena, już była postawiona sprawa tak, że nie no, bez kibiców nie walczymy, tego się nie da finansowo złożyć. Oficjalnie chyba ze dwa razy coś takiego Frank Warren mówił, nagle się okazuje, że czy kibice będą, czy nie, no 99% nie, biorąc pod uwagę, co się dzieje. To tą walkę jednak dało się zrobić, czekamy na nią od dawna z punktu widzenia brytyjskiego i brytyjskiej wagi ciężkiej. Bardzo, bardzo ważna walka z punktu widzenia oddzielenia chłopców od mężczyzn. Również tutaj różnica wieku jest oczywiście poważna na korzyść Joyce'a. Jeśli chodzi o dorobek pięściarski, to bardzo podobny, natomiast muszę zobaczyć, przejrzeć dokładnie, jak to wygląda ze stawianiem u bookmacherów, bo ja nie widzę opcji, w której Joyce może tą walkę wygrać. No, znaczy inaczej. Biorąc pod uwagę, że każdy robi to, co potrafi, no bo jeżeli jednego dnia jeden zapomni, w tym przypadku Dubois, zapomni, jak się walczy i jak potrafi walczyć, no to oczywiście, że może przegrać. Natomiast zakładam, że jeden i drugi wychodzi i walczy na 100%. Ja tak zawsze robię. Czasami się pytacie, skąd te przemyślenia i tak dalej. Przemyślenia za dużo powiedziane, ale wiadomo, o co chodzi. Ja ustawiam sobie coś takiego, rozpiskę sobie robię, co ten gościu potrafi najlepiej i jak najlepiej potrafi walczyć. No tutaj chyba się zgodzimy, że jeśli postawimy z jednej strony Dubois i powiemy sobie, chłopak walczy walkę życia i Joyce walczy walkę życia, no to wygrać tę walkę może tylko jeden, Daniel Dubois. No ale jak będzie na ringu, to się przekonamy. Tą część pozaringową mamy już z głowy. Pytanie pewnie zadajecie sobie, co można zapowiadać w środę rano. No można, jeżeli, tak jak wspomniałem na wstępie, Showtime robi galę i będzie to prawdziwy powrót Charlesa Conwella, którego nazwisko prawdopodobnie niewiele wam mówi do momentu, jak nie powiem nazwisko jego przedostatniego rywala, Patryka Daya. To był ten tragiczny, tragiczny październik, prawie co do dnia, tam kilka, kilka dni później. Rok temu walczył w Chicago Charles Conwell z Patrickiem Dayem. Patrick Day zmarł w chicagowskim szpitalu kilka dni po tej walce. Ja wiem, że w tak zwanym międzyczasie Conwell miał zrobioną walkę w Hammond, niedaleko Chicago, zresztą nie wiem, godzinka jazdy od Chicago, którą wygrał z bardzo prostym rywalem, ale to była walka zrobiona tylko i wyłącznie po to, żeby go namówić, żeby wrócił do boksu. Tam nie wiem, czy było 50 osób na sali.
Starano się, rzadko się zdarza, żeby pięściarz walczył i starano się jak najmniej mówić o tym, że walczy, ale dokładnie tak było. Przed tym pojedynkiem Lou DiBella, jeden z wielu ludzi, którzy DiBella reprezentujący Patryka Daya namawiał Conwella do tego, żeby jednak wrócił do ringu, żeby jednak nie zostawiał tego, co się stało w Chicago, jako swoje czegoś, co zostawia po sobie w boksie, bo nikt nie chce kończyć walki tym, że wygrałem walkę, ale mój rywal zmarł i w ten sposób kończyć karierę. Tak więc Conwell wrócił, wygrał tą walkę dosyć łatwo w Hammond. Natomiast jego pierwszy prawdziwy powrót przeciwko dobremu rywalowi to jest teraz. To jest właśnie teraz, właśnie dzisiaj. Walczyć będzie z Wendy Toussaintem. Podobny dorobek jednego i drugiego zawodnika, 12-0 i 12-0, jeśli chodzi o jedną i drugą stronę. Natomiast wrócę na chwileczkę do tego, co się stało po tej tragicznej śmierci Patryka Daya. Tam musiała wejść w grę FBI, dlatego że tam były groźby w stosunku do Conwella, pisano mu SMS-y, zostawiano wiadomości, my ciebie znajdziemy i tak dalej, i tak dalej. Pokazuje to tylko ten, nie wiem, ściek, jakim są czasami media społecznościowe. I wcale się nie dziwię, że chłopak się zastanawiał, czy w ogóle jest sens walczyć. Natomiast to był zawsze prospekt z poważnym talentem i cieszę się, że na ten powrót się zdecydował. No, co może zrobić? Wychodzi na ring i walczy. Ci, którzy z boku stoją i obwiniają kogoś za śmierć w tych przypadkach, no to powinni się, nie wiem, sami walnąć w głowę i to czymś mocno twardym. A druga walka, która jest fajna na tej gali, interesująca, bo też pewnie nazwisko wam mniej znane, Brandon Lee Brandon. Nie Brandon, tylko Brandon Lee, 21 lat. Chłopak tak naprawdę z trochę niższej kategorii wagowej, dlatego tutaj mamy catchweight, natomiast bardzo dobrze się go ogląda. Do tej pory 19 walk, 17 nokautów, all action fighter. Nie wiem, czy jak Bruce Lee, też taki all action fighter, natomiast jak już mamy go do kogoś porównywać, no to dlaczego nie? Z tym samym nazwiskiem rewelacyjnie się go ogląda, walczy z doświadczonym 10 lat czy więcej, nawet chyba 12 lat starszym Williamsem, który jest bardziej naturalny w tym catchweight, bo to Brandon Lee idzie w górę, natomiast Brandon Lee ma wokół siebie naprawdę ludzi, którzy nie tracą czasu na zajmowanie się talentami, z których nikt nic nie będzie. Cameron Dunkin, jego menadżer, to jest jedna z najbardziej wpływowych osób w światowym boksie, także Cameron nie traci czasu na zawodników, z których nic nie będzie. Czy będzie to mistrz świata? Zobaczymy. Ja osobiście popieram każdego tego rodzaju pomysłu, jak ma Showtime, dopóki jest tak, jak jest teraz, że w tych głównych walkach, dwóch głównych walkach wieczoru pokazywani są zawodnicy 21-22-letni. Nawet jeśli ich rywale są nieco starsi, bo wiadomo, ten test musi być, to jednak jest to pojedynek ludzi, na których można zwracać uwagę. No, ciekaw jestem, jak to wszystko wypadnie. Ważenie wyszło dobrze, panowie nie mają żadnego problemu z nadwagą, żadnego problemu z COVID-em. Będziemy oglądać, jak wiecie, mówię o tym czasami, albo nawet zbyt często. Ja lubię oglądać tych młodych zawodników, kiedy jeszcze nie są, że tak powiem, zepsuci sławą, albo nie ma wokół nich aż tyle szumu. To można wtedy ładnie porównać, co było kiedyś, a co jest dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Bardzo, bardzo poważny boks, październik i listopad. Cieszę się, że te zapowiedzi, które mieli promotorzy, o których ja mówiłem u siebie we vlogu tutaj, się spełniły. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego.